No, Shotar jak zwykle się wlecze.
No jak zwykle.
Dobra, yy, to co, wchodzimy, nie? Ty masz czary, wszystko jest ten, okej?
Moment, muszę to skontrolować.
Chyba tak, bo wypoczywaliśmy.
Tutaj. Tak jest.
Dobra, no to...
Wszystko jest ok.
Wjazd. Aha, ja nie mam, <laughs> ja nie mam zezwoleń na takie akcje.
Poczekaj. Nie było tematu.
Ruchy gwiazd wróżą chaotyczne wydarzenia w waszej przyszłości.
Aha. Aha.
Uważajcie!
Jak te, jak N P C-ki mówiły, to mieliśmy nie mówić.
No.
No, to to wytniemy.
Nie. Ruchy gwiazd, dobra. Myślę, że, że świetnie, dziewczynko, kim jesteś?
Myślę, że to tak zrobi-, zrobimy.
Hmm. Co?
Yy, dałem jedynkę i...
I wzięła i, z-, i znikła. No, <laughs> wspaniale.
Zniknąwszy, pozostawiła nas w niewiedzy.
No tak. Jesteśmy mistrzami, jeżeli chodzi o wy-, wy-, wyciąganie informacji. Góra, dół? W ogóle jak to pomieszczenie się prezentuje? O ja!
<laughs> Myślę, że, myślę, że pójdźmy w prawo.
Myślę, że w prawo. Nie, ty ale widzisz tą mapę? Widzisz, jaka tu jest dróżka? Dobra, to ja myślę, że kroczmy ku przygodzie.
Może i mam trochę
No, nie, no jednak w dół chyba pójdziemy. <laughs> Wiesz co, chyba w dół.
Okej. Mała dziewczynka, kapłan. Ja tam proponuję zaporowo w kapłana błyskawicą.
Tak, tak, ja już przerzuciłem mój, y, wiesz, last stand tak zwany i do
A to...
Chwila nadeszła.
boju, nie?
Zawróćcie, by uniknąć przyciągania przypływów.
Myślę, że cokolwiek nie damy, to i tak yy, nie przyniesie to żadnych rezultatów.
Myślę, że ten, y, nie, no jeden chociaż, no trzeba tam ciągnąć, wydaje mi się, te, te inform-, Aha, no to fajnie.
Okej, wydaje mi się, że...
Dobra, dobra, ja biorę tego kapłana, już ma na skraju śmierci jest.
Dobra, na razie nie będziemy czarów używać.
Nie, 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 zostaw to sobie, na razie spoko.
Spróbujemy w trzech ich zaatakować.
Po kolei ich tutaj.
Może podejdę do łuczników, ale ty, magu, w drugiej linii.
Ma-, magiem może raczej nie, nie, nie ten, nie tankuj za bardzo.
Może i mam trochę czasu.
Muszę mu kupić jakąś procę.
W ogóle ja zauważyłem, że myśmy prawie w ogóle nie wyekwipowali ani przecież, ani tego mojego łucznika, ani, znaczy tropiciela, ani tego. O, widzę, że masz... No spoko, już się przyszli na mnie. Magiem, magiem ucieknij.
Znam zasady. Pokaż mi cel, a zniszczę go.
Oj, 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 kolego.
Dobra, już są na mnie, już są na mnie. Widzę, że też nie jestem w jakiejś specjalnej formie, ale...
No zawsze to lepsza forma niż mojego maga.
Tak. Co on magicznym pociskiem tak napierdziela?
Tak.
Skubaniec. A faktycznie obrażenie od magii. A to gnida, no. Wiedziałem, żeby robić maga.
To znaczy tak gwoli ścisłości to jest yy, czarownik.
Aha, widzisz. Aha, ja to mam pełny ekwipunek. W ogóle też by się przydało... Kurczę, nie ma jakichś portali miejskich czy coś takiego, nie?
Yy, zakładam, że nie, aczkolwiek nie wykluczam tego.
No właśnie, ja nie wiem, czy mag gdzieś tam potem nie ma jakiejś teleportacji, bo... Próbujemy to kimać, czy... Bo ja nie mówię, żebym się czasem nie poszedł sprzedać, zwłaszcza, że mam jakieś tam naramienniki do... Znaczy tam karwasze do... Nie, bransolety, sorry. Do identyfikacji. Mamy trochę złota, przydałoby się też tam posprzedawać, bo ja mam tutaj pełno rzeczy, które... Mam jakieś trzy klucze do sanktuarium, klucz kapłana, klucz do mauzoleum i klucz teraz, co dropłem od tego Albiona całego, co zabiliśmy, tego śmiesznego.
No to dobra, no to wróćmy się do miasta.
Myślisz, że to jest teraz ten? Lecimy?
Tak. Może uda się przy okazji tego wskrzesić Shotara.
A właśnie, sam faktycznie.
Okej, plan był tutaj odpocząć.
No proszę.
I plan się powiódł.
Ja nie wiem, właśnie to jest kwestia losowa, czy... czy...
A wygląda na to, że tak.
Może i mam trochę czasu. Kapuję.
Okej, tu są jakieś drzwi, aczkolwiek ja proponuję...
Czekaj, drzwi, że tam do góry, czy jednak tą drogą iść tutaj?
No teraz sam nie wiem.
Czekaj, myśl... myślisz, że on mi coś ten... Po... Tropienie mi coś jeszcze powie tutaj gdzieś?
No, użyj.
To samo co wcześniej. Że łuski. Góra czy dół?
E, góra.
Dobra. No to otwieram, uwaga.
Okej.
No, nawet nieźle.
Wsuń tam nosa.
Wsunąwszy. I to cię zaskoczę. Kolejne drzwi, ale wyglądają trochę dziwniej. Shotar, ty zostań może z tyłu.
Dobrze.
Wycofaj się z tej chmury.
Staram się, ale... Ale no właśnie.
Drzwi są zamknięte.
Mhm. Jakiś resting tutaj? Myślisz, że coś nas tu zaatakuje?
Nie wiem, czy możemy.
Próbuj.
W tej chwili nie możesz odpoczywać.
Pewnie dlatego, że tam efekt czaru jeszcze trwa. Jesteśmy jakby w... O, drzwi się otwarły.
Może i mam trochę czasu.
Czekaj, może się przewietrzy.
No, <laughs> może się przeciąg zrobi.
Niepokoi mnie to, że <clears throat> straciliśmy trochę życia.
No właśnie. Znaczy twój mag to nawet większą trochę.
Czego chcesz tym
Ja go może trochę wesprę.
O, tam już część się wywietrzyła. Chyba.
Nie, po prostu jej nie widzimy.
A możliwe właśnie, wyszliśmy z tego. Ja nie wiem, czy to w ogóle zniknie.
Dobra.
No co, to bierze mnie? Czy jednak w dół?
No to bierz, to bierzemy.
Bierze. A drzwi się otwarły. Au, au, au. A! Mhm.
Jeszcze mój mag pierwszy wszedł.
No właśnie widzę, bo mój jakieś spowolnienie dziwne dostał. A tam grubo widzę. Dobra, Shotar może też się gdzieś wycofaj.
Może i mam trochę czasu.
Dobra, walnę tą błyskawicę, mam nadzieję, że nie zabiję tego.
No to ja nie, tam nie wchodzę na razie.
Bo nie, nie walę tą błyskawicę.
Dobra, no to ja tam wbijam. Mhm.
Czego?
Mhm, mhm, mhm.
Mag, ty uciekaj.
A ty z dystansu, Shotar. Ale wyjdź z pułapki.
Ty, tu jest trochę mało miejsca na...
Wiem, na jakieśkolwiek manewry.
Przygodę.
Aha, widzę, Shotar to ma...
Ała.
Mhm. Mag się poskładał, Shotar zaraz też się poskłada.
Dobra.
Cóż, wypijmy za błędy, jak to mówią.
Tak, dobrze.
Puścisz tam... A właśnie, a jakbyś tam puścił chowańca?
Widzisz? Świetny pomysł.
Myślisz, myślisz, że to coś zmieni?
Myślę, że nie wiem.
Myślę, że niewiele, ale można spróbować. Ja nie, chociaż ja nie wiem, czy on jest odporny na... czy uruchamia pułapki, jak on jest powietrzny, nie?
Miejmy nadzieję, że uruchamia.
Możesz nim otwierać drzwi? Czy on raczej nie ma takich zdolności?
Nie.
Dobra, to ja przejdę, dobra, to ja przejdę tylko Sarhanem.
To wejdź, a ja ich tam wywabię potem.
Ta pułapka była przy drzwiach, czy ona była w tym miejscu?
Poczekaj. Ja mam wykrywanie pułapek taki czar tylko.
Żartowałem.
Kapłanem?
Zrobię to.
Tak. Tylko nie mogę ich rozbroić.
I co?
Nie wiem. To jest jakiś buff chyba na mnie.
Myślę, że to było się, albo się uruchomiło przy drzwiach.
A, a spróbuj to drzwi otworzyć.
No, otwieram. Nic. No ale podejrzewam, że któryś z nas wejdzie, który będzie miał mniej szczęścia, wiesz, ze rzutkością wszystkim, cały, nie?
Mhm. Dobra. Ja tam...
Dobra, to ja, ja tam tańczę.
Żartowałem. Zrobię to.
Ja tam walę błyskawicę.
Mhm. Spoko. Jestem ciekaw, czy mój będzie z takiej odległości wspierać. O, jest.
Czego chcesz tym razem?
Albo nie walę tam błyskawicy. Nie ma takiej potrzeby.
No.
Nawet sprawnie to poszło, nie ukrywam.
Może i mam trochę. Nie mam czasu. Muszę jeszcze odwiedzić kilka miejsc i zabić parę potworów.
Ty nie podchodź tu, Shotar, tylko tam strzelaj. Strzelaj, strzelaj, Siergiej.
Czego? No!
Korzystając, czy mam jakiegoś buffa na sobie na te pułapki. Ja tu jeszcze przejdę tym kapłanem.
Tylko właśnie nie wiem, czy to pokazuje, że masz wykrytą pułapkę jakąś, czy...
No da.
Czekaj. Aha.
Uwaga, są tutaj.
Widzę. Czekaj. Tego pierwszego zacznę napierdzielać moim... Moment. Ty napierdzielaj w pierwszego, a ty leź tutaj tankuj. Dobra. Tylko że mam trochę spowolnione bieganie.
Czekaj, bo mnie zamrozili. Znaczy...
Widzę.
Sparaliżowali.
Aha, a tam w ogóle do siebie cała afera poszła. Dobra, już tam jeden jest na mnie. O kurde! Skarfi wie, że twój czar też bije mnie.
Mhm.
Gotów. Ta?
Postaraj się przetrwać.
A? Co to ma być?
No.
Mogę to zrobić z zamkniętymi oczami.
Czekaj, zobaczę, co mój powie, jak zacznę tropić. To samo wszędzie na razie.
Coś więcej ten jest.
Nie, to samo cały czas.
Przedtem była mowa o tych dużych ciemnożółtych łuskach?
Tak, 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 tak.
Gotów. Ta?
Przecież śmierdzą siarką i co jakiś resting, nie?
Czekaj, zapiszemy. Spróbujemy.
Wszyscy rzuty obronne na refleks. Dobra, no to wchodzę.
Okej.
Czekaj, tu jakaś skrzynka na górze. Kolejna skrzynka, tu w ogóle skrzynek. Zamknięte. My, myślę, że twoja broń się nadaje do tego, żeby ją... Zamknięta skrzynka.
Pewnie.
Regał. Zwój. Weźmie się. I skrzynka tutaj. Aha, ją z dołu się chyba bierze.
No niestety moja broń się nie nadaje.
Nie? Morgensternem nie rozbijasz tego?
A teraz mam cep bojowy. Plus dwa.
A, a nie masz tego Morgensterna, nie? Czy tej buławy, czy...
Mieć mam, ale ona to jest chyba bez znaczenia. No.
No niestety.
Gotowe. No dobrze.
Nie udało się sforsować zamka.
Tak. No.
Nie udało się sforsować zamka, nie udało się sforsować. Nie wiem, czy to jest losowe, czy to jest kwestia broni. Wydaje mi się, że to jest kwestia broni. No niestety tutaj nic nie zrobimy.
Trzeba będzie o jakimś złodzieju pomyśleć.
Tak. Rozumiem z racji tego, że ja mam bardziej walczących z war... No ty masz kapłana, ale ty tam się wspierasz czarami. To ja mam go poprowadzić.
No nie no, myślę, że
Dobrze.
to też trochę źle zrobiliśmy.
W sensie?
Gotowym rozpocząć
Bo mogliśmy zrobić tak, że jeden prowadzi klasy takie, wiesz, na blisko, drugi dystansowo.
Yy, no, swoją drogą. Dobra, no to teraz otwieram drzwi. Yy, jest salamander jeden, dwa, trzy. Ja poszedłem do boju.
Ja wyruszam za tobą. Z tego ci próbuję Shotara.
Orzesz kurdeż.
Aha. Uj! Uj! Łatwizna.
Tak, nie.
Co to ma być? Mogę to zrobić
Widzę, że twój mak też dostał lekkie bęcki.
Lekkie?
Dobra, i drzwi sztuk para i tylko teraz gdzie? Próbujemy tu kimnąć?
Gotów. No.
Jak sobie życzysz.
No nie, no bo...
Podleczę Nazi.
I do boju, nie? Pójdziemy prosto może, albo nie, tu w dół, żeby po kolei wszystko w miarę tak. To będzie jakieś pomieszczenie raczej, to nie będzie ten... Droga dalsza. Dobra, ty się może cofnij, bo ty jesteś podatny.
Aha, oczywiście.
Otwieramy.
Czego chcesz tym razem?
O, tylko, tylko, tu, tu tylko sto dwadzieścia ich tu, błyskawica w tamtą stronę Scarface i najlepiej armia zombie.
Co to ma być?
Gotowym rozpocząć.
Stanąć w drzwiach, myślisz?
Tak.
Dobra.
Już idę.
Dobra, ja rzucę sobie tylko jeszcze last standa i modlę się, żebyś mi dużo nie zabrał.
Z góry przepraszam za tą armię zombie.
Scarface, ten ma, twój ma płomień, czy nie?
Ma.
To może puści?
Puszcza.
Ja uciekam.
Dobra, odsunąć się.
No.
Mak, ale ty płomień.
Daj mu pauzę, jak potrzebujesz. O! Dobra, to inaczej. Lastem zapodaję. Trz.
Czekaj jeszcze raz. A w sumie... A, jeszcze raz.
Ty do rogu tu gdzieś, bo będziesz w drzwi napierdzielał tylko. Shotar.
Dobra. Tylko otwórz drzwi i...
Uwaga.
Czekaj.
Czekaj. Otwarłem, uciekam, lecą. Jeden wyszedł. Ale dobra, z jednym sobie poradzimy.
Może i mam trochę czasu. Nie. Czego chcesz tym razem?
Dwóch się urwało. Trzech.
Gotowym rozpocząć przygodę.
No, puszczasz magiem coś?
Walę tu błyskawicę. Ała.
Dobra, przetrwałem. Ty, ale ty, Shotar, ty może prój w kto kogoś. Maga biją.
Widzę.
Może i mam trochę czasu.
Co to ma być?
Czego chcesz tym razem?
Tam jeszcze jakiś łucznik jest.
Gotowym rozpocząć przygodę.
Yy, dobra, wbijam tam moim tym. A w ogóle poziom wbiłem. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł na awans teraz.
No. To czekaj, jeszcze błogosławieństwo walne.
Ja mam swoje błogosławieństwo, bo ja mam z tego amuletu czy z czegoś tam, także na mnie nie działa.
No to ty możesz lecieć.
Czego chcesz tym razem?
O jasny gwint, przecież tu jest łuczników czterech. Dobra, ja stanę w drzwiach. Aha, to i tak dupa.
Gotowym rozpocząć przygodę. Nie mam czasu. Muszę jeszcze odwiedzić kilka miejsc i zabić parę potworów.
Dostałem też te małe.
Tak.
Podleczę cię.
Co to ma być?
Dobra, podeszli, już biją tak nawet ręcznie. O, sto dziesięć złota.
Może i mam trochę czasu. Dobrze.
Dobra, zdechli. Jakiś łuk.
Czego chcesz tym razem?
Jakaś strzała.
Gotowym rozpocząć.
Jakieś bełty.
Pewnie.
Dobra.
Zapisałem.
Koniecznie.
Tak. No dobrze.
Jakieś kurde, jeszcze dwóch.
Czekaj, to teraz trzeba jakoś taktycznie, bo ja mam jeszcze po jednym czarze.
Trzech. Czterech. Tu jeszcze czterech jest.
Trzech widzę.
Raz, jeden jest na górze, drugi jest, na, dwóch jest jakby tak na wprost od mojego krasnala, a czwarty jest po prawej stronie całkowicie.
Dobra. Yy, biorę tego z dołu, moim kapłanem i magiem.
Którego z tego najbardziej z prawej?
Tak.
Dobra, no to ja lecę na tego środkowego, przynajmniej staram się jakoś.
Mogę to zrobić. Twój los jest przesądzony. Co to ma być?
Dobra, ma już poważne obrażenia, ale mój...
Szatara cię atakują.
Widzę, widzę, właśnie nim uciekam.
Uciekaj nim.
Ty, on cały czas mnie może sięgać skądś.
Kapłana! Potrzebuję kapłana!
Dobra.
Dobra, goni mi Shotara.
Nie.
Dobra, poszedł na dół.
Dobra.
No
Mam nadzieję, że będziemy tu mogli gdzieś odpocząć, bo to będzie dramat. Oła! Mam nadzieję, że Zdek ma poważne obrażenia i mam nadzieję, że to będzie jego koniec.
Może i mam trochę czasu.
Walę tam z procy. A raczej z dwóch proc.
No ja też go... O, jasny gwint.
No dobrze.
Dobra, ja proponuję żadnych skrzynek nie otwierać, gdyż może być jakaś pułapka.
No nie, my nie, nie jesteśmy tło, mag awansował. O, pięćset sześćdziesiąt dziewięć sztuk złota, to lubimy. Rzut obronny przeciw śmierci mój wykonywał. Nie wiem dlaczego, ale mam nadzieję, że to nie chodzi o tą pułapkę.
Może... No
Jakaś miksturka, złoto. Nic konkretnego tutaj nie było. Poza złotem oczywiście. Myślisz, że mój coś wytropi? No niestety.
Znaczy wytropił to co zwykle.
Także tropić?
Dobra.
Tropić, dobra. Uwaga, moment, ty się cofnij.
Ja tu się od razu magią ustawię w razie jakby coś tam trzeba było A O E.
Do abordażu.
Kapłan tak średnio. Czekaj, poczekaj. Jeszcze mam na plan genialny wpadłem. Żeby nas nie zaskakiwali, walnę od razu armię. Jest tam.
Jest, widzę. Lecę w niego. Dwóch. Trzech.
Przerwał mi ten.
Dobra, dobra, damy radę chyba z nimi. Wow, twojego maga trochę zażarło. W ogóle on dostaje baty chyba.
Zatruty jest.
Aha, yy, chcesz antidotum?
Poczekaj, ja mu antidotum muszę dać. Daję mu już.
Dobra.
Z pułapki, kurde.
To była pułapka?
Czego chcesz tym razem?
Czy to z tamtej?
Albo ten mnie strzałą zatruł.
Właśnie możliwe, bo on ma tu jakieś niebieskie strzały z nich dropiły.
Nie, pułapka. Mój kapłan teraz dostał i też jest zatruty.
No widzę. Widzę właśnie, ale skąd, gdzie ta pułapka jest? Tam to, gdzie tam, gdzie stoicie pewnie.
No.
Aha, już idę.
Dobra, zdechł.
Dobrze.
Co? Do przodu, nie? Czy w dół tutaj te drzwi?
Te drzwi w dół, tylko poczekaj.
Dobra.
Zapiszę. I jak coś, to pierwsze wchodzą zombiaki.
Czekaj, no to otwieram. Idzie jeden. Histashi?
Co to jest?
Dobrze.
Czekaj, ja tam walnę błyskawicę, tak żebyś nie był w tym.
No dawaj. Jeb, zombia. No nie! No przecież to jest nie fair.
Leci druga.
No, zdechli. Dobra, pozdychało, co miało zdechnąć.
Zapiszę.
Gotowym rozpocząć przygodę.
Kurde, chciałbym, żeby ten awansował. No jeszcze, kurde, jeszcze dziesięć tysięcy expa brakuje.
Kapuję.
Dobra. Do abordażu. Mhm. Dobra, zacznijmy tak.
Tak.
Yuan T.
Ja, no dobra.
O kurde, po szesnaście go czasem. Dobra, ani tutaj, tutaj nic nie ma w ogóle ciekawego. Nawet nie ma żadnego pytajnika. Czyli to była tylko wnęka jakaś.
Czego chcesz tym razem?
Czekaj, trochę swojego maga podleczę.
No, weź mu tam rzuć coś, że wiadomo, że tam u nas to jest jeszcze tam spoko. No, ten.
Zasadniczo tobie też rzucę, bo wchodzisz pierwszy jednak.
No, tam jeszcze trochę jestem tam w stanie wytrzymać. Czekaj, jakiś regał. I dobra, jest y, sztuki, ich dwa idzie.
Okej, pomalutku. Ja już tam walę procami.
Dobra, zdechł. I zdechł.
Zapiszemy.
W regale następujące rzeczy. Zwój. Duchowy pancerz. Nie wiem, nie wiem, brzmi nieźle.
No, tylko...
U ciebie tylko, tylko twój mag może używać. Jakieś zwłoki, jakiś regał. Jakaś o! Oto! Coś tu jest zamkniętego.
Mhm. Tylko może szotarem tak nie podchodź. Razem z tym wojownikiem.
No właśnie, tak się zastanawiam. Tak, tak. Dobra, uwaga, otwieram.
Okej. Coś gdzieś jakieś drzwi słyszałem.
Otwarłeś to?
Otwarłem i nie mogę teraz tego użyć.
Ale co tam było?
Nic tam nie ma.
Może jakieś drzwi się otwarły.
No właśnie. Tylko że co się mogło otworzyć?
A w regale?
W regale nic. Ty, a to co to jest? Narzędzie tortur. Aha, to jest narzędzie tortur. Czekaj, myślisz, że mój coś powie? Czy raczej...
Spróbuj.
Mhm. Się nagadał? A, czekaj, bo tu jest jeszcze coś. Ty się wróć. Aha. Wielki kat. Jakiś boss.
To co, dwójeczka?
Yy, przybywasz jako uczeń czy pacjent? Yy, tak, jako uczeń to pewno. Doskonale, już mi wysłała moją żonę. Teraz dziecko, jeśli masz się stać prawdziwym członkiem naszej społeczności, musisz poznać wspaniałe powołanie. Nauczyłem się go tysiące lat temu. Jest to najpiękniejsza, najbardziej wymagająca sztuka, jaką stworzyło nasze społeczeństwo. Ja bym się zapytał, o co chodzi, a potem go, wiesz, tortury oczywiście. Aha. <laughs> Dzięki tej metodzie nasz lud od tysięcy lat gromadził informacje. Dzieci czystej krwi, takie jak ty, są bardzo rzadkie albo nieskuteczne. Musimy więc polegać na najbardziej bezpośrednich środkach zdobywania informacji o naszych wrogach. Yy...
To co, trójeczkę?
<laughs> Kusi.
No, wyciągniemy może od niego jakieś informacje.
No dobra, to dawaj, może tam, bo on nas nie widzi. Zaraz chwileczkę, co z tobą jest nie w porządku? Intruzi. O kurde! Chyba się szczaił.
Dobra.
Tak.
No to wjazd tam w niego.
Wjeżdżam, ale ja go nie widzę. O kurde. Dobra, widzę go.
Dobra. Tego się nie spodziewaliśmy, ale zrobimy teraz tak.
Może i mam trochę czasu.
Ty prój z procy. Ja walę w tego wielkiego kata.
Ja też, ja też w niego wjechałem. O, a trzasnął mi czymś. Dobra, ale wszyscy są na mnie, dobra. Ja rzucę sobie last standa, bo mogę w końcu. Na skraju śmierci jest, dobra, padł.
Gotowym rozpocząć przygodę.
Ale mieście... O kurde!
Leczę cię.
Dostałeś jakiegoś debuffa dziwnego.
Może i mam trochę czasu.
Aha, to jest mistrz Yuan-Ti jakiś. Jeb, jak on pierze.
Ty mi się tu nie przekręć.
Jakiś pierścień, jakaś halabarda i pierścień.
Dobrze.
E, dobra. Narzędzie tortur.
Dobra.
Ty w...
W stoliku mamy tak. Złota w ciul.
Czyli ile stówkę?
Nie pamiętam teraz, czy dwieście coś, czy pięćset coś. Nie przyjrzałem. Zobaczcie sobie na filmie.
Spoko.
Dwie mikstury niezidentyfikowane, kamień księżycowy, toporek niebieski, no i dwa zwoje.
Mhm. Mhm.
Lodowa lanca i lustrzane odbicie.
No, toporek się przyda.
Tu już nic więcej nie ma.
Ech.
Zaryzykuję moim tym, ale jakieś tropienie czy coś, ale no właśnie, tak myślałem.
Nie ma.
Yy, próbujemy tutaj jakiś resting.
Myślę, że tak.
Bo no, nie ukrywam, że moje H P... O.
O dziwo się udało. Odpoczynek trwał szesnaście godzin.
Może nie.
Mają rozmach.
No.
Nic z tego. Żartowałem.
Wiesz, co mnie ciekawi? Jak dam na... Aha. Dobra, nic. Myślałem, że to są przejścia jakieś, ale...
A, czy...
Tutaj nie było nic. No to chyba...
Chyba do góry trochę ta ścieżka została teraz.
Mhm.
Wydaje mi się, że jak skończymy eksplorować to pomieszczenie, to będzie dobra opcja. Pułapkę jakąś uruchomiłem i...
Jesteś sparaliżowany?
Tak.
Eee, następnym razem, jak będziemy w mieście, to ja proponuję jeszcze dwie postacie zrobić.
No możemy.
Jednego złodzieja na te pułapki i drugiego jakiegoś, na przykład barbarzyńcę.
No też, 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 też tak właśnie myślałem, w czystej postaci.
Taki czysty damage na bliski kontakt.
No, zwłaszcza, że mam jakąś halabardę taką całkiem niezłą, tylko że jego H P podejrzewam na początek to będzie jak twojego maga.
No. Barbarzyńca ma chyba K dwanaście.
No, chyba też mi się tak wydaje, zresztą tak jak krasnoludzki obrońca. Mm, dobra, otwieram drzwi. Czekaj, tym, tym się cofnę.
Okej, zapisałem.
Czego chcesz tym razem?
Poczekaj jeszcze. Co by nie było, zrobimy armię zombiaków.
Rozpocząć przygodę.
Zawsze to bezpieczniej.
Tak.
No, okej, teraz wyszła armia w końcu.
Dobra, otwieram.
Otwieraj. Wchodzę tam.
Twój też dostał paraliżu. Nie, tak.
Nie.
Nie, Shotar.
Tak, kapuję.
I jeszcze widzę, muszę mu dać antidotum.
Zatruty jest.
Trochę czasu.
Masz czy cię...
Mam, mam, mam.
Czego chcę? No dobra. Gotowym roz... No dobra.
Jak on ma to wypić?
Do ręki mu to daj.
A widzisz. Jasny gwint, a ja mu to dałem normalnie. I teraz nie mam go dostępu. Wrzucisz mu antidotum?